Cześć! Dzisiaj przedstawiamy Wam weselne podziękowania skierowane do Waszych rodziców, opracowane w stylistyce szkicowanej na podstawie przesłanego przez Was zdjęcia. Wszystkie prezenty, jakie wykonujemy, są opracowane w postaci kwiecistych obrazów wraz z tekstem życzeń lub podziękowań umieszczonym w ich dolnej części pod kompozycją kwiatową. Oczywiście cały tekst podziękowań jest dostosowany do potrzeb młodej pary. Jeden obraz może być dedykowany dla rodziców, a drugi dla mamy lub taty. Do Waszej dyspozycji mamy również katalog produktowy, w którym znajdują się wszystkie nasze obrazy oraz obecnie ponad 34 teksty podziękowań i życzeń. Podziękowania dla rodziców możecie zamówić przez nasz sklep internetowy Kwietnik Obrazów. Jest to bardzo proste. Wystarczy wybrać odpowiedni wzór, parametry i wczytać kilka zdjęć o wysokiej jakości, a czas realizacji to zazwyczaj od 5 do 7 dni roboczych. Jeśli jesteście zainteresowani realizacją takich podziękowań dla Waszych rodziców, to zapraszamy do naszego sklepu. Pod tym filmem znajdziecie link do naszej strony. Będę również wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję oraz kliknięcie w dzwoneczek. Wtedy na pewno dowiecie się o naszej kolejnej realizacji. I dodatkowa informacja. Jeśli jesteś fotografem, który wykonuje dla swoich klientów sesje ślubne lub zaręczynowe, to zapraszamy Ciebie do współpracy. Pod filmem znajdziesz również link do strony dla partnerów z krótkim formularzem zgłoszeniowym. Wypełnij go i może niebawem zaoferujesz swoim klientom nasze obrazy opracowane na podstawie Twoich zdjęć. Zapraszamy!